Moment rozliczenia C.Z.S.T. Wschód, wiatr, fanatycy flow. Hej. Właśnie tak. Moment rozliczenia. Ej, ej. I tak będzie nadejdzie, i tak prawda na jaw wyjdzie, i tak kończy się twój fart, masz jak w banku. Moment rozliczenia na karku, nie wariuj. I tak będzie nadejdzie, i tak prawda na jaw wyjdzie, i tak kończy się twój fart, masz jak w banku. Moment rozliczenia na karku, nie wariuj.
Powiedz, jak zaczęła się twoja przygoda ze sportem?
Już w szóstej klasie zapisałam się na karate, ale jakoś nie podpasowało mi to ciężkie treningi, ja byłam jeszcze młoda. Później jakoś w gimnazjum próbowałam trenować tenisa ziemnego, a później jak przyszłam do liceum, miałam właśnie kolegę w klasie, który trenował sporty walki i chłopak też trenował kickboxing i słyszałam, że w Łęcznej jest dobry klub bokserski, Gwarek, i postanowiłam przyjść na trening.
Moja przygoda ze sportem zaczęła się od karate Kyokushin. Zacząłem tutaj trenować w Świdniku i w Lublinie u Leszka Gierszona i Jacka Czernieca. Zaczęło się mniej więcej, jak miałem 13 lat. Bardziej rekreacyjnie trenowałem. Potem porzuciłem to na 2-3 lata, wróciłem na salę i już wiedziałem, że to jest dla mnie, chciałem kontynuować treningi jako zawodnik. Zacząłem uzupełniać te treningi karate boksem tajskim u Tomasza Furmaniaka w klubie Gladio i właśnie treningami brazylijskiego jiu-jitsu u Wojciecha Klimkiewicza.
Zaczęło się od motocrossu. Później kolega z ulicy przyszedł do mnie i zaproponował mi, czy bym nie poszedł z nim na trening MMA, tak dla towarzystwa. Pomyślałem, że to dobry pomysł, bo do motocrossu potrzebowałem czegoś, żeby zrobić kondycję. No i z MMA niedaleka droga była do jiu-jitsu i tak właśnie zostałem przy jiu-jitsu.
Wschodni atak, wschodni styl, wschodni wiatr, wschodni atak, wschodni temperament.
Moja przygoda ze sportem zaczęła się tak jak chyba każdego młodego chłopaka, czyli kawałek skórzanej piłeczki, wiadomo, pod blokiem kopanie. Z tego zrobiło się coś fajnego, bo zacząłem kopać tak delikatnie w lokalnych klubach typu tam BKS Lublin i tak dalej, takie zaściankowe kluby dla młodych chłopaków.
Później zaczęło się rugby. Zamiłowanie do tego sportu trwa dalej. Bardzo lubię grać w rugby do tej pory, pomimo tego, że jestem czynnym zawodnikiem Muay Thai. Sporty indywidualne jednak wygrały i potoczyło się to tak, że od najmłodszych lat mój tata kiedyś boksował, czyli wiadomo, jak to się zaczęło, trochę tarczowanie z tatą, prawda? A później jak zaczęły się nogi robić długie, bo mam 194 cm wzrostu, to stwierdziliśmy z tatą, że trzeba pójść na jakiś sport kontaktowy, którym używa się nóg. I tak w liceum zacząłem trenować Muay Thai. Trenuję to do tej pory.
To wschodnia strona Polski, waleczna Lubelszczyzna. Mamy wolę walki w sercach, to musisz nam przyznać.
Nie brak tutaj charakterów, uparcie brnących do celu. Nie dla hajsu w portfelu, chcesz to sprawdź, jest ich wielu.
Już od małego trenowałem różne sporty walki, przez sumo nawet, judo, karate. No wszystkiego próbowałem, ale zostałem w boksie. Chyba dlatego, że brat starszy trenował, jakoś mnie to tak najbardziej przyciągnęło.
Solidnie trenowałeś, podskoczyła ci kondycja, twoje
W 1999 roku człowiek o nazwisku Jan Godlewski, którego miałem spotkać osobiście, obecnie trener kadry kobiet narodowej. Spotkałem się z nim przez wspólnych znajomych, chwilę żeśmy porozmawiali. Ja nie powiem, wtedy w tamtych latach byłem puszystym gościem i zaproponował mi, żebym poszedł właśnie tutaj do Lublina, do klubu Sokół Lublin, spróbować swoich sił, gdzie trenerem jest Krzysztof Boryc. No i poszedłem i tak się zaczęło.
Moja przygoda zaczęła się w wieku mniej więcej 7 lat. Wtedy rodzice zapisali mnie na aikido. No i od tamtej pory cały czas moje życie związane jest ze sportami, sztukami walki tak naprawdę. Później przerzuciłam się na jiu-jitsu, MMA, no i w MMA jestem do tej pory.
To wyjdzie ci na dobre, wybór jest chyba prosty.
Przyjdzie czas na relaks, teraz to liczy się potem.
Chłopaki zabrali mnie z trybuny prosto na trening do Grześka Targońskiego, który był przez pierwsze 2 lata moim trenerem. Zaszczepili we mnie tak naprawdę oni całą tą zajawkę. Pokazali, że tak naprawdę w życiu trzeba mieć jakiś cel, coś osiągnąć. No wiadomo, ta zajawka w pewnym czasie, w młodym wieku są takie momenty kryzysowe, gdzie może być taki moment, w którym już się nie chce. Mi akurat właśnie czegoś zaczęło brakować. No i tutaj razem z chłopakami z Łęcznej, z Rafałem, z Norbertem, z Grześkiem, z drugim Grześkiem zaczęliśmy trenować właśnie parter, dokładnie jiu-jitsu tradycyjne. Tutaj prowadził Grzesiek Lipski z Ludwina. Pokazał nam techniki parterowe, wciągnęło nas to po całości. No i do tej pory to trwa nieprzerwanie. Cały czas tym żyję. W tej chwili prowadzę swój klub razem z chłopakami z Łęcznej. Myślę, że bardzo szybko to się nie skończy.
No to było tak, że przeprowadziłem się na inną dzielnicę, w moim bloku była siłownia. Poszedłem tam zobaczyć, jak chłopaki trenują na siłowni. No i instruktor tej siłowni, że ja byłem za młody, pokazał mi rękawice i zrobił mi tam tarczę. Powiedział, że się do tego nadaje, że szybko wszystko łapie. No i zadzwonił do swojego kolegi, czyli mojego trenera, i poszedłem na pierwszy trening, spodobało mi się to i dalej w tym siedzę.
Oczywiście tam za mało lata, jak każdy chyba kopałem coś w piłkę, tak. Później było jakaś tam siatkówka, pływanie. No jeśli chodzi o sporty walki, to właściwie zaczęło się to w wieku 18 lat, gdzie trenowałem kickboxing. W sumie to była taka krótka przygoda, bo to było jakieś parę miesięcy, 8 miesięcy, później miałem przerwę. No ale oczywiście ciągnęło mnie do tych sportów walki i znałem Łukasza, wiedziałem, że prowadzi tutaj sekcję. I jakiś czas po otworzeniu jej tutaj w Białej też się zapisałem, prawda, na zajęcia z jiu-jitsu i MMA. No i tak to się ciągnie do tej pory.
Kolega zabrał mnie pierwszy raz na trening. To akurat jest mało ważne, bo pochodziłem chyba 2 miesiące, ale potem mój nauczyciel angielskiego, który de facto teraz jest moim bardzo dobrym znajomym, z którym ciągle trenuję, byłem u niego na zajęciach i napisałem wypracowanie po angielsku akurat o... Wtedy myślałem jeszcze o tym jako o Valetudo, ale generalnie powiedział mi, żebym przyszedł na sekcję, gdzie on trenuje, no i tak zostało w sumie. I do tej pory cały czas w sporcie. Także tak naprawdę to zasługa mojego nauczyciela od angielskiego, Wojtka Kłody, którego serdecznie pozdrawiam.
Ja kocham to równe bicie serc, bo miłość to mój jedyny cel. Musimy przetrwać ten sztorm.
Jak chodziłam do gimnazjum, były u nas treningi sumo w szkole. No i stwierdziłam, że tak dla żartu sobie pójdę potrenować. No i tak poszłam, po 3 treningach pojechałam na zawody, zdobyłam złoty medal. To stwierdziłam, że może być fajnie, tak dużo osiągnąć mogę. Zmieniałam klub na Sokół Lublin, gdzie miałam o wiele lepsze osiągnięcia, bo z medalu, nie wiem, w starym klubie mogłam zdobyć srebrny medal na Mistrzostwach Europy. Tak jak zaczęłam trenować zapasy i więcej, że tak powiem, rozwojówki robiłam, zaczęłam mieć o wiele lepsze wyniki i zauważyłam, że o wiele lepiej walczę.
Zmieniaj, lepsze jutro mam w zasięgu rąk.
Moja przygoda ze sportem rozpoczęła się, gdy miałem 14 lat. Poszedłem pierwszy raz na trening boksu z kolegą. Ja trenowałem półtora roku, kolega zrezygnował po miesiącu. W międzyczasie powstał w Łęcznej Underground Gold Team, w którym trenuję do dzisiaj, trenuję rok.
Krętej drogi czas
Parę lat temu brat zaciągnął mnie na trening. Znaczy <laughs> próbował mnie zaciągnąć na trening, lecz no, nie udało mu się to, bo wychodziły mi takie komplikacje, że na przykład nie uda mi się jakaś technika, nie zapamiętam jej, no i po prostu jakoś nie chciałem. 2 lata później zachęcił znowu, idź, idź na trening, no i udało mu się, poszedłem na matę i się zaczęło.
Lepsze jutro mam w zasięgu rąk. Otwiera się przede mną
Ze sportem ogółem się zaczęło już bardzo dawno temu. Sport uprawiałem od małego dziecka, ale 3 lata temu właśnie wybrałem sobie boks, tą dyscyplinę sportu. Podoba mi się, lubię się bić. Zawsze byłem agresywny i chciałem właśnie przerzucić to w jakiś sport walki. Wybrałem jednak boks.
Krętej drogi czas czeka nas.
Kiedyś tam z chłopakami sobie kupiliśmy rękawice, dwie pary, jeszcze takich szmaciaków, takich tragicznych, że to teraz bym na to popatrzył, to bym, nie wiem, nawet bym tego na rękę nie chciał założyć, no ale sobie kupiliśmy, jeszcze wtedy bez żadnej szczęki, gdzieś tam pod blokiem napieprzamy się na ostro. No i to gdzieś mnie tam podjarało, to gdzieś mi się spodobało. No i wiadomo, jak to bywa, chłopakom przeszło, już każdy przestał chcieć sparować, a ja gdzieś tam, kurczę, te rękawice sobie zawinąłem i gdzieś tam sobie jeździłem, bo niestety w moim mieście rodzinnym nie ma żadnej sekcji. Znaczy aktualnie jest, bo sam otworzyłem, <laughs> ale nie było za moich czasów. No i dopiero jak poszedłem na studia, przyszedłem tutaj do Białej Podlaskiej na Akademię Wychowania Fizycznego, na kierunek wychowanie fizyczne, no to od razu gdzieś tam w pierwszym tygodniu się zacząłem interesować, gdzieś tam się podpytywać, czy jest tutaj gdzieś, gdzie można potrenować. No i na początku to no tutaj też nie było za wielkiego wyboru. Znalazłem kilku chłopaków, którzy chcieli ćwiczyć, którzy ćwiczyli i korzystając z godzin samorządowych na AWF-ie, gdzieś tam coś rzeźbili, próbowali w tym sporcie no, po prostu się pobić, tak? No i tak minęło mi tam pierwsze 2 lata bodajże tutaj. Od razu po 2 miesiącach takich ostrych treningów z chłopakami na AWF-ie pojechałem na zawody. Zakochałem się w tym, no i od tamtej pory jestem w tym sporcie.
Zaka, jeden, zaka, drugi, zaka, trzeci, jebany jest przeciw, zaka, jeden, zaka, drugi, zaka, trzeci, jebany jest przeciw, zaka, jeden, zaka, drugi, zaka, trzeci, jebany jest przeciw, zaka, jeden, zaka, drugi, zaka, trzeci, jebany jest przeciw.
Ręka od środka szła od góry, druga od dołu szła od zewnątrz i cofając nogę, odpychałem go.
Pamiętajcie też, żeby nie przełamał głowy wzrokiem było chwytu tu. Bo tu on ma siłę. Tu on trzyma, trzeba w stronę, którą nie trzyma. Hop. Jeżeli właśnie idzie od siebie, hop, to trochę tam, po ukosie. Dzisiaj zmienimy to trochę, ale zmienimy tylko tak, że ręce trzymaliśmy tu, a teraz złapiemy tu. Tak, że ręka od środka, żeby była od dołu. I robimy coś takiego. Hop, zerwałem uchwyt. Teraz zostawiam już te ręce tutaj, dochodzę nogą. Hop, puszczam rękę zewnętrzną, naciągam go tam. Hop.
Zakaz, jeden, zakaz, drugi, zakaz, trzeci, jebany sprzeciw, zakaz, jeden, zakaz, drugi, zakaz, trzeci, jebany sprzeciw, zakaz, jeden, zakaz, drugi, zakaz, trzeci, jebany sprzeciw, zakaz, jeden, zakaz, drugi, zakaz, trzeci, jebany sprzeciw. Zakaz zaślepia nam dzień piękny, zakaz, zakaz, kończy się, jest następny. Zakaz, zakaz, koniecznie, niekoniecznie, bo to bez sens, ty bez prawu żaden zakaz nie wprowadzi porządku. Nie, zakaz zaślepia nam dzień piękny, zakaz, zakaz, kończy się, jest następny. Zakaz, zakaz, koniecznie, niekoniecznie, bo to bez sens, ty bez prawu żaden zakaz nie wprowadzi porządku. Nie, zakaz, jeden, zakaz, drugi, zakaz, trzeci, jebany sprzeciw, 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 jebany sprzeciw, jebany sprzeciw, zakaz.
Czy oprócz sportów walki interesowały cię, czy interesują cię jakieś inne dyscypliny sportu?
No wiadomo, kiedyś grało się w piłkę, gimnazjum, podstawówka, orliki i te sprawy, no a teraz to wszystko jest tylko jiu-jitsu i boks.
Trenowałem piłkę nożną przez wiele lat, od właśnie małolata. Ciężko mi było się przerzucić z piłki na boks. Na początku trenowałem jednocześnie te dwie dyscypliny sportu, ale jednak wybrałem boks. Bo dla mnie to jest lepsze po prostu, bardziej pożyteczne w życiu.
Za mało lata chyba jak każdy biegałem po podwórku, kopałem piłkę, to wiadoma rzecz, ale jakoś szybko mi się to znudziło.
Zacząłem chodzić na BJJ, które do tej pory trenuję i to jest jakby moim bazowym sportem. Potem pojawiła się propozycja walki w MMA mniej więcej po chyba 4 latach treningów BJJ, no i jakoś zdecydowałem się, wyszło, no i do tej pory. Do tej pory tak naprawdę teraz przerzuciłem się bardziej na MMA i staram się iść w tym kierunku. Parter oczywiście dalej jest moją bazą i też przykładam się do niego nie mniej niż wcześniej, ale też zwracam uwagę na stójkę i zapasy.
Ja kiedyś w sumie zacząłem na początku od piłki nożnej, ale nie za bardzo mi się spodobało. Nie dla mnie tak naprawdę ten sport. Próbowałem też breaka tańczyć trochę, ale też przestałem. Później właśnie poszedłem na trening boksu i jakoś tak się zaczęło.
Przez te 9 lat trenowałem zapasy i teraz od niecałego roku trenuję MMA, ale ogólnie interesowały mnie zawsze sporty chwytane typu grappling, jiu-jitsu. Cały czas szedłem jakoś w tym kierunku, żeby się szkolić, doszkalać.
Just spending a night, just spending my life. From now I'm spending my life again without you waiting. Just spending a night, just spending my life. From now I'm spending my life again without you waiting. Still very alive, still sharpening my knife. From now I am the one who will watch you bleeding. Still buried alive, still sharpening my knife. From now I am the one who will watch you bleeding.
Od początku. Powoli. Pierwsza rzecz, zaczynamy od tego, że musimy usiąść, a więc muszę być w tej pozycji. To zaczynamy stąd. Kolega nam tutaj oporuje. Ręka, puść rękę. Są początek żeber, tutaj wciskam. Hop. Jedna, druga, hop. Prostuję. Może już uderzać na klatkę, na brzuch, dlatego muszę zrobić sobie kontrola. Hop, podchodzę tutaj, chodzę sobie kolanem, kontrola łapy na bicepsy, nie będzie mógł za bardzo pouderzać. Hop, tutaj.
Mamy wiele przykładów na to, że za mało lata ktoś się jara sportem, osiąga w nim dobre wyniki, a potem zaczyna olewać i szuka innych zajawek, nie do końca konstruktywnych. Co jest takim motorem, który ciebie cały czas napędza do tego, żeby to robić?
Gdy pierwszy raz przyszedłem na zajęcia na sali, może było 30 osób. Po roku zostałem tylko ja. No wiadomo, robię to przeważnie dla sukcesów i dlatego, że to lubię robić. Wiadomo, że gdy się coś wygra, to chce się jeszcze więcej. Drugie czy trzecie miejsce nie zadowala, zawsze chce się być pierwszym. Także wiadomo, że najważniejszy jest sukces w czarnych pasach.
Zawsze miałem ochotę startować w zawodach, sprawdzać się. Także jak już złapałem bakcyla na pierwszych zawodach, to było dosyć dawno temu. Od tamtej pory cały czas to kontynuuję.
Jedną główną rzeczą to są ludzie. Wspaniali ludzie są u nas na treningach, wspaniały jest trener. Na treningi chce się chodzić, nie to, że trzeba, tylko naprawdę jest super zabawa na treningach, jest też dyscyplina. No, a jeżeli chodzi ogólnie o walki, no to przez to, że mam duże osiągnięcia, to chcę trenować dalej, żeby te osiągnięcia były jeszcze większe.
Jeżeli chodzi o mnie jako sportowca, nie jestem typem, który ma po prostu talent do tego, tak? Mi długo przychodzi po prostu nauka wszystkich technik, rozwój osobisty w sporcie. Dlatego ja wiem, że ja muszę ciężko pracować i staram się jak najwięcej trenować. Za każdym razem po prostu dać z siebie maksa i to potem owocuje w walce, tak? Zawsze jestem zdania, że talent to tylko 5% umiejętności.
Po prostu kocham go, kocham adrenalinę, kocham przekazywać ludziom swoją wiedzę, kocham walczyć z innymi, kocham rywalizację, próbuję przez to poznawać różnych ludzi, różne techniki, ciągle się uczę. Nie chcę osiąść na laurach, także próbuję coś w tym kierunku robić.
Nie chodzi tutaj tylko o zwykłą napierdalankę. Wygrać znaczy dać sobie w życiu radę. Tylu typów ogarniętych było z dobrym startem. Nie wykorzystali tego, no i minęli się z fartem. Nie bądź jak oni, ten kierunek cię nie zadowoli, a bliscy mogą cię zobaczyć w czarnej folii. Młode pokolenia robią dziś takie rzeczy, że nasze pokolenie w wieku było ze średniowiecza. Oni walczą w swojej walce i się przekręcą, bo walczą o coś, czego nie tyka się ręką. Takie czasy, ty musisz dawać 100%. Możesz pozamiatać lub posłużyć za miotłę. Tyraż w markecie, kto inny bierze w łapę. Bierze pióro droższe niż ty bierzesz wypłatę. Biedniejszy nie znaczy gorszy, to ty jesteś pewniakiem. Tylko walcz o swoje imię, nie ulegaj na starcie. Do końca! Nie ulegać się nie dać, to idzie do wszystkich. Ważne, by grunt nie był śliski. Do końca! Nie ulegać się nie dać, to jest walka o życie, którego nie można sprzedać. Do końca! Nie ulegać się nie dać, to idzie Do wszystkich, ważne by grunt nie był śliski. Końca! Nie ulegać się nie dać, to jest walka o życie, którego nie można sprzedać.
Choć nie ta kłoda rzucona pod nogi, idę dalej. Skurwysyny zarobas śmieją się za plecami. Nigdy nie da ci zarobić takie państwo. Patrzysz na te jebane draństwo. Kraj to obyczaj, znasz te obyczaje?
Polska jest tym krajem, która perspektyw nie daje.
Tyle samo zarobisz, coraz więcej tracisz. Na legalu tu się nie wzbogacisz. Garba chyba jak bez wody, ryba długo nie pociągniesz. Dlatego musisz mieć determinację, silną wolę. Cały czas do przodu, idę swoim torem. Cały czas do przodu, idę swoim torem.
Dalej z tymi samymi nowymi jebanymi problemami, tymi samymi zaufanymi koleżkami, gdzie każdy jest równy, niewygórowany, jak banany ze szmafiksami na baletach. Ja mam też tu melanż, jak melanż to hula.
Doceniam każdą chwilę i zarobek jak się uda.
Nie istnieją cuda dla nas szeroków, ale nie przerobią nas i nie wrzucą jak steki na róż. Co jeden klaśnie piernił zapierdalasz? Kozioł ofiarny wśród orłów się znalazł? Nie ma mowy, czas się postawić mądrym, największym cwanem nadufanym pedałem. Ej, co by się nie działo, wiedza jest podstawą. Czasem trafisz szczęście, częściej odchodzi na bok. Każdy kiedyś dostał kawałek nieba od Boga, ty uszanuj w końcu to, czego inny nie uszanował. Do końca! Nie ulegać się nie dać, to idzie do wszystkich, ważne by grunt nie był śliski. Do końca! Nie ulegać się nie dać, to jest walka o życie, którego nie można sprzedać. Do końca! Nie ulegać się nie dać, to idzie do wszystkich, ważne by grunt nie był śliski. Do końca! Nie ulegać się nie dać, to jest walka o życie, którego nie można sprzedać.
Płyty od nocy do rana grana, to jest moja wygrana. Nagrania, które być może poruszą
nie jednego drania. W czasie dojrzewania wiele rzeczy ustawa zabrania.
Zobacz notowania, od nawijania pęka bania, duża dawka rymowania bez odpoczywania. To pomysł nagania, nastawiony na wygraną. Mocna wiara daje siły, nastawiony na wygraną. Docen nasz wysiłek, wiem, że muszę ciągle starać się, żeby odbić się od dna.
Udowodnić ludziom, że płyta godna przesłuchania.
Stawiam na rap, bo co innego mógłbym robić.
Stawiam na rap,
z tym trzeba się urodzić. Wiem, że muszę ciągle starać się, żeby odbić się od dna.
Udowodnić ludziom, że płyta godna przesłuchania.
Stawiam na rap, bo co innego mógłbym robić.
Stawiam na rap, Do końca!
z tym trzeba się urodzić.
Nie ulegać się nie dać, to idzie do wszystkich, ważne by grunt nie był śliski. Do końca! Nie ulegać się nie dać, to jest walka o życie, którego nie można sprzedać. Do końca! Nie ulegać się nie dać, to idzie do wszystkich, ważne by grunt nie był śliski. Do końca! Nie ulegać się nie dać, to jest walka o życie, którego nie można sprzedać. Do końca! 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 Do końca!